Zanim zaczniemy, chciałbym poinformować, że z kodem TRAP na G2 macie 3% zwrotu. Zapraszam serdecznie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissNew, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny materiał z gry Shakes and Fidget na moim kanale, oczywiście standardowo. Jeśli byście chcieli zagrać, to link macie w opisie do gierki. A jeśli chodzi o cokolwiek, co się tutaj działo, to niestety niewiele, aczkolwiek powoli dobijamy sobie 200 poziom, jest całkiem ok. No i również udało mi się znaleźć całkiem fajny, powiem wam, pierścionek, ponieważ daje mi prawie plus 60 do każdej tutaj możliwej, dla mnie w sumie interesującej mnie umiejętności, czyli do oczywiście inteligencji, wytrzymałości i szczęścia. No i teraz możemy pójść sobie i zrobić tu sobie chyba miejsce na klejnot, chociaż nie jestem pewien. Będziemy w stanie za 25 grzybków, także zróbmy sobie miejsce na klejnot. I teraz tak, tu mamy klejnot 316, więc również moglibyśmy taki klejnot wyjąć. Tak, jak najbardziej. Aha, musimy zdjąć przedmiot, dobra. Odzyskamy sobie klejnot. I teraz założymy sobie to i zarzucimy sobie, bo to jest chyba gorszy. Tak, to jest gorszy, więc zarzucimy sobie jeszcze ten klejnot. I wow, tak jakby skille za darmo. Plus mamy 13 milionów, więc możemy troszeczkę podboostować nasze statystyki. Chociażby zdrowie, które ostatnio troszeczkę odbiega, powiedzmy, od całej reszty, ponieważ cała reszta jest 36 tysięcy, 37 tysięcy, a tutaj było tak 15, więc no tak mniej niż o połowę. Podbijemy sobie to jakoś do 30 tysięcy, powinno mi się jakoś o 100 tysięcy również zdrowie podnieść, może nawet więcej, może nawet o 150 tysięcy, jakoś w ten sposób, byłoby fajnie naprawdę, nie narzekałbym. Chyba jakoś tak mniej więcej tak, jakoś mniej więcej tak się właśnie podbije, a podbijmy do tych 36, niech będzie, 35. Czy coś takiego, 35. Za to możemy teraz inteligencję na przykład do 40 podbić i szczęście również do 40. Chociaż szczęście nie wiem, czy będzie potrzebne wyżej niż właśnie. Niż tyle, żeby dało nam równe 50. Także to jest całkiem fajne. Tu mam jeszcze jakieś inne rzeczy, aczkolwiek to też nie jest jakoś super wybitne. Widzicie, że nie zmieniałoby mi to zbytnio nic. W sumie tam plus te jakieś 13 punktów czy coś, to jest takie... To w sumie mógłbym teraz sprzedać, ale poczekam, ponieważ będę mógł to sobie przerobić. Będę mógł to sobie przerobić. Mamy też 12 tysięcy punktów, więc również mógłbym spróbować sobie ulepszyć to wszystko. Ok, plus 8. O, spoko. I mamy plus 16, 244. To również powinno być całkiem ok. Tych zwykłych potrzebuję kryształków, tak jakby, boże, nie kryształków, tylko tego kamienia całego. I już troszeczkę podboostowani bardziej bym powiedział. Tutaj jest szczęście. Szczęścia nie chcę boostować. Bardziej bym chciał boostować właśnie takie cechy, które są potrójne. Na przykład tak jak są w tej różdżce. Różdżce, przepraszam. Już dawno naprawdę nie trafiłem różdżki, która byłaby lepsza. Więc możemy trochę ją podboostować. Plus 11 do każdego. No i bardzo fajnie.
Dzięki temu możemy pójść na kapturnika, który no nie będzie miał z nami zbytnio szans, pójdzie na 3 hitki. O, nawet zadał jakieś sensowne obrażenia, bym powiedział. 222 tysiące. Także możemy sobie tu jeszcze jakiegoś golda pofarmić. Goldix, Goldix, to w sumie zadanie będzie całkiem ok. Możemy je nawet pominąć, jakby nie patrzeć. Dobrze. Słabe, słabe. Weźmiemy sobie to zadanie, bo troszeczkę golda się oczywiście przyda. O, widzę, że mogę... O, mam 4 jeszcze. O, to możemy nawet porobić więcej tych zadań. W każdym razie jeszcze chciałem wam pokazać, bo jeszcze były tu spekulacje, że to piekło powinienem dać radę przejść, jeśli... Może ktoś miał rację, jeśli podboostuję sobie postać, właśnie, i się zastanawiałem, czy dam radę to zrobić. No, za pierwszym razem brakło mu 400... Holy shit, zrobiłem to? I mam nawet fajne laczki, bym powiedział. Spoko. Co prawda nie dają mi jakoś super dużo w chwili obecnej, ponieważ tam podbijają mi o 19 chyba, ale mam zrobiony kolejny poziom, jakby nie patrzeć, piekła. O, zlepek potępionych może zostać również zrobiony. Wow, został zrobiony! 203 poziom i na tym się już expi. 840 wytrzymałości, większe obrażenia. Jak to wpłynie na moje obrażenia? Jestem w szoku, powiem wam. Po zmianie spadło mi tylko trochę procent, jeśli chodzi o szczęście, a to nie jest jakiś większy problem. Za to mam prawie 300 tysięcy więcej zdrowia. Jeszcze jakbym sobie dołożył klejnot do... A co mamy na przykład, jeśli chodzi o sklep zwykły? Bo to mnie też zastanawia. Nie gabinet magii, a zbrojownia. Zręczność. Nie ma nic, nie ma nic. Wytrzymałość, szczęście. Jeśli chciałbym znaleźć takie z samą inteligencją. 976. Wow, jeszcze większe. Wow. Dobra, ile mi tu zabierze wytrzymałości? 300 coś. Ale powinno dać mi... Ile to kosztuje w ogóle? 400 tysięcy. Biorę. Dobra, sprawdźmy sobie, jak to powiedzmy wpłynie. 5% czy tak, czy tak tracę. Dobra, jeśli chodzi o wytrzymałość, prawie 300 tysięcy. Prawie 300 tysięcy. Jeśli chodzi o obrażenia, 150 tysięcy więcej. Dobra, także chyba wyjmiemy sobie... Chociaż potrzebowałbym kryształu na wytrzymałość. Nie wiem, czy takowy będzie mi w stanie wypaść. Właśnie, nie? Kiedy potrzebuję jakiegoś kryształu konkretnie, to nigdy nie wypada. Klucze nam powypadały! Moi drodzy! Nie, ja chciałem tutaj przyspieszyć. Moi drodzy, klucze nam powypadały. Jestem w szoku. Nie tak. Chciałem przyspieszyć. Kolejny klucz?
Szczęście, no nie, no nie, szczęście to nie. Znowu inteligencja. W końcu wytrzymałeś, dobra, niech będzie. Także w końcu możemy coś podziałać. Klucz do Esteros, klucz do Esteros. Ten klucz do Esteros możemy sprzedać w sumie. O, i Esteros się odblokowała, a 13 piętro nie może. Niech będzie. Nasza postać. Teraz tak. Uuu, tu już fajne klejnociki powypadały. 330 coś. Dobra, to idziemy teraz tak. To teraz, bo mieliśmy 1 100 000 coś. Idziemy sobie do zbrojmistrza. Możemy sobie tutaj ogarnąć miejsce na klejnot. Schować to i władować sobie ten fajny klejnocik, który spowoduje, że wrócimy do mniej więcej tego samego poziomu, a właściwie teraz jakoś jak sobie podbijemy troszeczkę jeszcze punktów do 40 tysięcy, to podbijemy, teraz tu sobie możemy jeszcze trochę tu podbić, powiedzmy, i mamy mniej więcej to, co mieliśmy, jeśli chodzi o to. Troszeczkę nam szczęście spadło, za to obrażenia mamy naprawdę na pięknym, pięknym poziomie. O 130 tysięcy więcej, nie mam co narzekać. Tą różdżkę dam swojemu, tą różdżkę będę mógł wrzucić do kibelka. Do WC-ta. Także gul gul. Całkiem okej, aczkolwiek wydaje mi się, że mój łucznik ma już całkiem sporo szczęścia. 500 coś, 530. Szczęście. Tak szczerze mówiąc, to bez rewelacji bym powiedział, bo szczęście to on sobie tu daje radę. Ten miał 308. O, miał lepszą, 860. Naprawdę miał lepszą różdżkę ode mnie? Nie. To mu daje trochę więcej obrażeń, ale to mu daje więcej obrażeń. O 20 coś tysięcy, ale zabiera mu bardzo dużo zdrowia. Dobra, to zostawimy mu to, co miał i tyle, nie będziemy się z tym ruszać. Teraz jeszcze tylko tak, wszystkie cechy, bo on to miał słabe. Dokładnie. I możemy mu to założyć i dać mu jakąś inteligencję na przykład. Spoko, to mu fajnie to podboostuje. Szatę, 100... Zabieraj to. Szata. I zakładamy ci pod to, bo ty szczęścia masz. Pierścionek, jeszcze to były rękawice. Tak, rękawice, dłoń. I jeszcze to moglibyśmy ci dać. W ogóle byłbyś super OP. Trzymaj. Pyk. Myk. No i w ogóle jesteś teraz kozakiem. Jeszcze teraz tak, nie mogę już niszczyć uzbrojmistrza, więc to sprzedam. Sprzedam, sprzedam, ponieważ nie potrzebuję. Sprzedam, sprzedam. Te kapciuchy jeszcze i tak dalej mogą się przydać. To sobie zostawimy, to sobie zostawimy i to sobie zostawimy. Ponieważ możemy pójść jeszcze do pupile i możemy dać to pupilowi, proszę bardzo. 51, to mogę walczyć najniższym nawet.
Bardzo ładnie. 91. Oczywiście musiało się trafić coś złego. 79. Nie mam nawet nic, żeby przebić, jeśli chodzi o to. 91. No i 50 któryś tam, więc na spokojnie. 4 truskaweczki, fajnie, bo akurat ten jest na całkiem niskim poziomie. No i ogarnięte, jeśli chodzi o to. Teraz tak, możemy zakręcić sobie również u doktora ABWW, bo jeszcze tego nie robiliśmy sobie. Na spokojnie, na spokojnie i trochę kamyków, to mnie nie jara zbytnio. Ale skoro już odblokowaliśmy Esteros, czyli <laughs> gry o Tron, jakby nie patrzeć, to możemy sobie Roberta Popijawę rozwalić. O! No, już myślałem, że Roberta Popijawę nie daliśmy radę. <laughs> Manikut Lannister. Okej, chodzi chyba o Jaime'ego z tego co rozumiem. Także 100 bardzo ładnie poszło. Teraz mamy Suteryn Petyr. <laughs> Niech będzie. O, tego nie damy rady na razie. Niestety nie damy rady. Lorda Baelisha sobie już nie ruszymy. 217 wszystkie cechy średnio. Te cechy wszystkie 219. Również średnio. Odłożę to raczej na sprzedaż. 206 poziom. No dobra, niech będzie. W takim razie, czy damy tutaj radę tego biczownika jeszcze pokonać? I powinniśmy dać radę, jak najbardziej. Piekielnego ogara, <laughs> który w ogóle nie wygląda na piekielnego ogara. Okej, niech będzie w takim razie. Nasza postać wbija kolejny. 220 każda cecha. Również coś średniego. Jeśli chodzi o walkę na wieży. Dziewczę z zapałkami jest do zrobienia na pewno. Tylko muszą dobre kryty wejść wszystkim. O, jest właśnie do zrobienia, jeśli chodzi o to. Teraz tutaj mamy jakąś kolejną. Królowę Śniegu. Z nią może być ciężej. Teoretycznie też jest do zrobienia, ale trzeba byłoby sporo poprzeklikiwać, jakby nie patrzeć. A niestety, czasem tak jest. No nie, chyba nie pójdzie nam to, jeśli chodzi o to. Możemy zobaczyć, co jeszcze dropnęliśmy. 268. Tu już całkiem sensownie, jeśli chodzi o to, bo to jest pod szczęście i pod zręczność. Dobra, a czy mogę tobie na przykład wymienić to pod zręczność? 257. Nie ma co. No i ten demon, którego oczywiście będę zapominał ruszać. Całkiem ładnie dostał obrażenia, nie powiem. Teraz tak, tu możemy się jeszcze chwilę pobawić, ponieważ są te kopalnie Glory. I te kopalnie Glory nie wiem, czy są w tej chwili do zrobienia. Niestety chyba nie. O, zrobiliśmy te kopalnie Glory. Wow! Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. Takim naprawdę mega pozytywnym. Że nam się to udało. No nie, Sukuba już sobie nie rozwalimy. Ale jeszcze możemy popróbować na tych ruinach Gnark, które dopiero co odblokowaliśmy. O, i te ruiny Gnark powinniśmy sobie... O, już się zatrzymamy na drugim poziomie?
O, właśnie, tylko że ja w lochach sobie jeszcze nie zupgrade'owałem moich ludzi. Dobra. Mam nadzieję, że trochę pieniędzy mi starczy, szczerze mówiąc. Moim tutaj może nie jakoś super za dużo, chociaż w sumie całkiem sporo im to widzę dało. Dobra. Teraz tak, to jest pod wszystkie cechy i dla zwiadowcy, pod pazurki. 200, 225 i tu ma rubinek na szczęście. Dajmijmy ci to, dajmy ci to, dajmy ci rubinek na szczęście i będziesz miała fajne rękawiczki, to idzie pod sprzedaż. 555 i wszystkie cechy 430, nie, średnio, też idzie na sprzedaż raczej. I teraz możemy spróbować w sumie zrobić tak jakby jeszcze raz tego sukuba. Z podbitymi nie, za bardzo to również nic nie daje. Możemy pójść jeszcze na tego nietoperka, który też widzę, że będzie całkiem sporym przeciwnikiem. Zostało mu tam 900 tysięcy, ale niestety nie wyszło to sobie w międzyczasie, no i no cóż, nie pokonamy go. Nie, jest zbyt mocny. Jedyne, co możemy jeszcze spróbować zrobić, to coś, czego dawno nie ruszaliśmy, czyli zombie berserkera zrobić. Właśnie, porozwalać trochę na tym całym tornadzie. Poniszczyć, poekspić tutaj. Co prawda nie ma za to dużego expa, ale możemy jak najbardziej porobić tutaj. O, nawet nie zdążyłem co. Sądzący, przepraszam. Myślałem, że sączący. Na przykład sączy sobie coś dobrego do picia, czy coś. Nie. Jednak nie. No nie, on tu już nie pójdzie, ale troszeczkę nam dropnęło przedmiotów, raczej dosyć słabych z tego co widzę. Tak, wszystko raczej dosyć słabe. Więc możemy to wszystko sprzedać. Jest całkiem spoko, jeśli chodzi o to. Tu jeszcze jakieś laczki zostały i tak dalej. No i całkiem fajnie nam to poszło. Udało nam się nabić w sumie 10 poziomów, więc jeśli chodzi o jeden odcinek, to myślę, że nie jest źle. To by było też, jeśli na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał oczywiście. Do usłyszenia w kolejnych. No i tyle. Trzymajcie się ciepło. No i pa pa!